Byliśmy do tego przekonani, mieliśmy kilka takich instalacji. W taki dzień, jak jest dzisiaj, może nie jest zbyt słoneczny, ale jesteśmy w stanie bardzo dużo energii zgromadzić i wykorzystać ją w jakiś racjonalny sposób. Energia, która jest produkowana, jest zużywana na bieżąco, na przykład do działania klimatyzatorów czy do ładowania elektrycznych hulajnóg. No mi się wydaje, że najważniejszy jest kontakt z klientem, taki pierwszy. Tutaj pan, który przyszedł do nas, przedstawiciel handlowy firmy Strefa Energii, przyjechał, przedstawił wszystkie warunki, kolejne etapy wykonywania instalacji, to jak to będzie przebiegało w czasie, ile to zajmie. No i oczywiście przedstawił nam warunki finansowania. Współpraca przebiegła bardzo dobrze, bardzo szybko i sprawnie. Firma stanęła na wysokości zadania. My w zasadzie w żaden sposób nie ingerowaliśmy w ich pracę. Poradzili sobie bardzo szybko, sprawnie.
Oferta była bardzo ciekawa. Przedstawiciel handlowy stanął na wysokości zadania, przedstawił wszystkie mankamenty i przeciwności tego, ale praktycznie tutaj było wszystko na plus, także poleciłbym każdemu. Jakość wykonania jest naprawdę rewelacja. Miałem do czynienia wcześniej z takimi systemami. Wiem mniej więcej, jak to się odbywa, jak to wygląda. Naprawdę tutaj stanęli na wysokości zadania. No. Wykonując telefon do Państwa, momentalnie Państwo się odzywacie, jest kontakt, nie ma problemu najmniejszego w jedną i w zasadzie w drugą stronę. Polecam, naprawdę jeszcze raz polecam.